Nauczanie domowe. Poniedziałek, pierwszy tydzień zwykły. Psalm dziewięćdziesiąty siódmy, wersety pierwszy, drugi, szósty, siódmy oraz dziewiąty. Tytuł: Mnóstwo tak zwanych bogów. Pan króluje, wesel się, ziemio, radujcie się, liczne wyspy. Obłok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Wszystkie bóstwa hołd Mu oddają, ponad całą ziemią Ty jesteś wywyższony i nieskończenie wyższy od wszystkich bogów.
W psalmie dziewięćdziesiątym siódmym słyszymy, że wszystkie bóstwa będą oddawać Bogu hołd. Co to oznacza? Oznacza to, że psalmista dostrzega rzeczywistość duchową jako bogatą. Rzeczywistość duchową, powiedzielibyśmy, wielowymiarową. Nie jest to jakaś taka jednobarwna rycina, ale że w tej rzeczywistości duchowej pojawia się głębia barw, symboli, znaczeń, tak używając takiego porównania do obrazu. Warto na to zwrócić uwagę. Istnieje rzeczywistość duchowa. Jest ona wielowątkowa, byśmy to tak nazwali. Po trzecie, ma swoje prawa, ma swoje zasady. Mamy przyglądać się tej rzeczywistości, odkrywać tę rzeczywistość, a w końcu tę rzeczywistość również podporządkowywać Bogu jedynemu. Sam święty Paweł powie, że jest mnóstwo takich panów i bogów, tak zwanych panów i bogów, którzy na tym świecie dobijają się, a to o znaczenie, a to o wpływy, a to o zarządzanie jakimiś częściami naszego życia. I w związku z tym odkrywamy, że rzeczywiście nasz świat wewnętrzny może być pełen tego rodzaju uzurpatorów, swego rodzaju lokalnych bożków, które a to się odzywają, a to dają znać, a to wybuchają po to, żeby mieć na nas wpływ albo żeby pewne chwile naszego życia zapełnić sobą.
Takim bożkiem może być rozum. Dla niektórych ten sposób podejścia do intelektu może być przesadny. Niedocenianie innych rzeczywistości, a przeakcentowywanie tylko naszej logiki powoduje, że zaczynamy na przykład być zimni, chłodni, że przestajemy rozumieć niektóre aspekty rzeczywistości, jeśli nie przyjmujemy, że obok rozumu są też inne i władze, i sposoby poznawania. Takim bożkiem mogą być naturalnie emocje. Coś, czemu my ulegamy, coś, nad czym nie panujemy, coś, co w nas pojawia się i znika. I raz ma wielki wpływ, a raz żadnego. Samo to falowanie może być brakiem podporządkowania Panu Bogu. I w końcu swego rodzaju plątanina w wymiarze woli, kiedy nasze procesy decyzyjne są zaburzone, kiedy niby coś chcemy, a nie idziemy za tym. Jeżeli z kolei komuś narzucamy swoją wolę, te wszystkie wymiary też mają znamiona bożkowatości, chęci wpływu bez respektowania Boga jedynego. Gdy się tak przypatrzymy naszemu wnętrzu, możemy powiedzieć, że nasze przyzwyczajenia, upodobania bywają czasami takimi bożkami lokalnymi, że w danej sytuacji albo w danych okolicznościach, czy w środowisku jakimś, albo w jakimś czasie po prostu się odzywają. Tak jakby zanikał wpływ Pana Boga na nas, a co innego przejmowało władzę, decydowanie. Prośmy dzisiaj, by te wszystkie bogate rzeczywistości w nas, każda po kolei, każda w stu procentach były podporządkowane i służyły Bogu jedynemu. Niech w tym błogosławi Tobie On, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.